Swój wizerunek zmienić ma niewielki teren zielony znajdujący się obok Archiwum Państwowego w Lesznie. Temat poruszony został na spotkaniu mieszkańców Przylesia z prezydentem i pracownikami urzędu. Natalia Grobelna, koordynatorka Zieleni Miejskiej, zaprezentowała zebranym proponowane rozwiązanie. Rewitalizacji terenu ma przyświecać hasło bliżej ludzi i bliżej natury. Choć obszar ten jest nieużytkiem, jest on bardzo cenny przyrodniczo i bioróżnorodny. Głównym założeniem jest więc utrzymanie zieleni, która już się tam znajduje i jest przystosowana do panujących warunków atmosferycznych, ale urządzone ma też być miejsce rekreacji dla mieszkańców. W najbliższej okolicy nie ma bowiem ogólnodostępnego placu zabaw. Planuje się zamontować huśtawki, ławki, siedziska z drewnianymi stołami, strefę aktywnego dziecka, labirynt i nowe nasadzenia. Będziemy wnioskować o dofinansowanie na ten cel od razu po pojawieniu się konkursów, zapewnił prezydent.